Only Durex.
Hey, no recording, I said.
Pasuje. You now is my wife, yes? Ice. Fresh ice.
Ice, you want?
Yeah.
Can you please work faster?
<laughs> Śmierdzę, śmierdzę po całym dniu. Ja wiem. Koleżanka mnie zabrała na festiwal Muay Thai. Ale nie wiem, czy będzie chciała zapłacić za mnie. Jest festiwal Muay Thai. You fight? Czasami walczy, mówi. Jest dziewczyną z Tajlandii, więc czasami po prostu walczy. Okay, in food. Where is food center? Oh. Where is your ace? Idziemy tam? What? A, tak w ogóle tu jest ten festiwal Muay Thai, ale nie wiem, na jakiej zasadzie on działa i kto będzie walczył, bo to jest takie pod galerią handlową, czy jest to zrobione pod publikę po prostu. You come on this, come on this. This video. Yo. Jak dobrze iść z tajską dziewczyną do knajpy, przetłumaczę wam menu, które nie jest po angielsku. You translate menu for me. Zobaczcie, dziewczyna chce mi dać. Hmm. Pasuje. You now is my wife, yes?
Yes.
<laughs> Yes, of course. You remember? And this is surprise for me. You remember, you now is my wife. In future, I'm come back to Thailand. Okay? A miałem gust, fajny pierścień kupiłem i nawet pasował.
Pass. Yes. Yes.
Yes. Udało się w jedną dziurkę wcisnąć.
Zobaczcie, jakie fajne jedzonko mi przyszło. To są pomarańcze z kurczakiem, z ryżem, z jajkiem. Oczywiście zupka. A Poli ma hot pot. Jej hot pot wygląda tak. Oczywiście dała mi miskę, żebym sobie też spróbował hot pota. Także nie nagrywamy, będziemy teraz właśnie jeść. It's very spicy.
No. You can.
I'm happy.
Yeah.
It's little bit spicy, o, trochę spicy. Medium spicy and good. Jest trochę ostre. O kurwa. Trochę bardzo ostre. Ale bardzo dobre. You test this chicken.
It's same.
It's nice. It's uh, heaven. Heaven.
No.
Sky. Angel.
Very good.
Hell. Bardzo pokazowe to było, bardzo ciekawe i w ogóle you happy.
Happy.
Happy. Happy baby. No fight, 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 fight. Your coffee is good? Normal smile, I don't.
Not much fun.
Ice, fresh ice.
Ice, you want?
Yeah, I want, I want ice.
Ice? Ice.
Yeah. Yeah. Ogólnie przy- przyjechaliśmy do miejsca, gdzie jak się kupi kawę i wodę, za to zapłaciliśmy tam dwadzieścia parę złotych. Można y, po prostu podziwiać panoramę miasta z pięćdziesiątego piątego piętra, tylko nie przewidzieliśmy tego, że no, po ciemku nic nie będzie widać, bo świecą się światła w środku i po prostu jak się świecą światła w środku, to nie widać, co jest na zewnątrz. Zobaczcie sami. Widzicie? Nie widać.
That's
O, now good. Cheers.
To jest masażystka, która zajebiście robi masaż. <laughs> Która zajebiście robi masaż całego ciała. I z video. <laughs> Not touching. E, zaraz wam pokażemy windę. E, patrzcie. Come on. E, pokażemy wam windę, jak wygląda winda w środku. Zasłania tyłek. Ja, repeat, repeat. Zobaczcie, jak ta winda wychodzi, znaczy wychodzi, wygląda w środku. Jest dog! Crazy dog. O, tam. Gi, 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 gi. Zobaczcie, jak to wygląda w środku.
Kiss me.
Mamy psa pilnującego. Baby. Only Durex. You like? Um, bo nam metro odjechało. Ogólnie to zamieszkałem z dziewczyną, której nie znam. Jest z Filipin. I zobaczymy, jak będzie się mieszkać w jej kondo.
Can you leave your shoes here?
Yeah, okej. No i przyszliśmy do knajpy na jedzenie.
Right.
I pierwsza draka, bo koleżanka zamówiła sobie e, pad thaia i dostała z shrimp. Dostała z krewetkami pad thaia, ma alergię. Hello. I ogólnie ja jej nie znam. Widziałem ją raz w życiu w Kambodży na wycieczce i zaproponowała, że mogę u niej zamieszkać w Bangkoku i zamieszkałem z nią w Bangkoku. I to, co będzie się działo później, to oglądajcie po prostu dalej odcinek. From Myanmar.
Yeah.
Burma.
This one.
A next photo?
Mm.
Next photo. <laughs> Oh my. <laughs> This or this is? This is she?
Mm-hmm.
Oh my god.
W ogóle ona chce mi sprzedać swojej koleżance z tego samego budynku. Jeszcze koleżance, co mieszka na Phuket. Po prostu, ja nie wiem, no jestem w spodenkach, żeby nie było, bo idę wziąć prysznic, bez koszulki jestem.
You go shower.
Żebyście, ja, żebyście nie pomyśleli, że coś tu robimy, bo po prostu idę wziąć, ja, śmierdzę, śmierdzę po całym dniu.
You stinky.
Ja wiem.
Because I sell you because you're stinky.
Yeah, I'm not good smile. I'm stinky.
Yeah, and that's why I sell sell you.
Stinky.
What is this?
Uh, frogs in Guamba Bara in, in Naruto.
Ah, yes.
Yes.
Yeah, I know.
And this is Itachi.
Oh yeah, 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 yeah. This is Son Goku.
Son Goku and Vegeta and Shenlong. And this is uh, Thai elephant. <laughs>
Why you have so many? What is this?
Is uh, pieprz. Is this.
Really?
Really? This, this.
So much. So many. Go shower.
No i wygania mnie, żebym wziął prysznic. A, <laughs> ale ogólnie chcę je sprzedać. Po prostu jak zginę, to wy tego wideo nie oglądacie. Ale jak przeżyję, to wy to wideo oglądacie. W sensie, że mnie nie sprzedała koleżance. Z tego samego budynka. Z Myanmar, Brima. I nie chcę powiedzieć, ile za mnie pieniędzy weźmie. O, <laughs> no, maybe. Ogólnie zagoniła mnie do sprzątania. Widzi człowiek pierwszy raz dziewczynę na ulicy na wycieczce? <laughs> I mówię, że zanocuję u niej. Mówi spoko, przyjedź do Bangkoku. Przyjechałem do Bangkoku pięć tygodni później. Kazała mi sprzątać. Widziałem ją raz w życiu na oczy. Przez trzy sekundy. Może nie trzy sekundy. trzydzieści trzy sekundy. <laughs> I mnie zagoniła do sprzątania. Mam nadzieję, że mnie tu nie zamorduje dzisiaj w nocy. Właśnie czyta coś tam sobie o dendze. Taką kupę śmieci po prostu nazbierałem. Traci włosy, traci włosy. Kuchnię ma fajną, małą. Ech, zobaczymy, co ma w lodówce. Ma lody. You have ice cream in.
Yeah.
Ma dwa jajka, czosnek.
What are you trying to do?
You not, you not.
Oh, vampire.
Vampires.
No, I'm immune to garlic.
No, okay. Yeah, because you have uh, <laughs> garlic in prison. You not have onion? Ah, okay, this is uh, citrus.
So this is a wet wipe.
Dała mi mop taki mały do <laughs> czyszczenia podłogi. And this, what this is?
So this is wet wipes. To.
Condom to mops.
<laughs> Why are you so so naughty? Oh, sorry, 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 sorry.
Oh, my face.
But this is alcohol and um,
Yeah.
it's clean.
Okay, disinfection.
It's a disinfectant, yeah.
Okay.
So I, so
Thank you. I'm first in bedroom.
<laughs> Ja mam mopa, kurwa, takiego małego, trochę większy od mojej głowy, albo nawet nie większy od głowy. Zobaczcie, jakie to jest małe. I kurwa muszę zapierdalać na mopie. Człowiek jedzie na wakacje? I'm travel to holiday, not work. In Bangkok. Przyjechałem na wakacje do Bangkoku.
Can you please work faster?
<laughs> Człowiek przyjechał na wakacje odpocząć.
You you have to push, push.
Push, push.
Like that. You don't know how to mop the floor.
Sorry.
<laughs>
Onion rings.
Come on. Ah, yeah, you don't know how to mop.
Dobrze mi idzie. Is good? Yes.
You should go.
Okay. Go to sleep. To jest moja połowa łóżka. Tam jest jej połowa łóżka. To jest granica. Tylko klimatyzacja trochę za mocno wchodzi. Mm, Jana nie chce jej wyłączyć.
Hey, no, recording, I said. No, I'm gonna kill you.
<laughs> Not kill me in the night. Ja przeżyłem noc, nikt mnie nie zamordował, nie pocięli mnie na organy, więc spoko.